Poranny gość Radia Zachód.
Moim Państwa gościem jest pan Joachim Brudziński, europoseł Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Kłaniam się. Dzień dobry panu, dzień dobry wszystkim radiosłuchaczom.
Dodajmy także minister spraw wewnętrznych i administracji całkiem jeszcze niedawno, a rozmawiamy o właśnie administracji samorządowej. Rozdane czeki w województwie lubuskim na dziewięćset czterdzieści trzy miliony złotych. Dużo tych środków, każdy samorząd coś dostał. To kropla w morzu potrzeb, czy zdecydowanie dużo więcej niż do tej pory udawało się przekazywać samorządom?
No cóż, panie redaktorze, jedno i drugie. Na pewno, jeżeli patrzeć na potrzeby takich terenów jak ziemia lubuska, jak nieodległe stąd przecież też Pomorze Zachodnie, to jest to kropla w morzu potrzeb, bo to jest kwestia nadgonienia, nadrobienia dziesięcioleci zaniedbań, bo mówiłem też o tym zarówno tutaj w Gorzowie Wielkopolskim, jak i wcześniej w Szczecinie, że my musimy posprzątać po tym barbarzyńskim eksperymencie sprzed trzydziestu lat Leszka Balcerowicza. Barbarzyński, liberalny eksperyment, który doprowadził do e, olbrzymiej pauperyzacji, e, upadku i tak naprawdę niejednokrotnie do e, ludzkich tragedii na wsiach popegeerowskich, kiedy z dnia na dzień ludzi zostawiono po upadku komunizmu samymi sobie. E, no ale to też kwestia nierównomiernego rozwoju w stosunku do innych części naszego kraju, e, miast tak ważnych dla e, ziemi lubuskiej jak Gorzów czy Zielona Góra. Ale z drugiej strony ma pan też rację, mówiąc, że z perspektywy ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu nawet lat nigdy nie było tak olbrzymiego transferu środków publicznych, budżetowych, rządowych do samorządów. I ja często spotykam się z taką krytyką na portalach społecznościowych, ale również z, z ust przedstawicieli y, naszych oponentów politycznych. No cóż wy za łaskę robicie, przecież to są pieniądze y, budżetowe, to są pieniądze Polaków, to z pieniędzy y, podatkowych, bo też warte podkreślenia, to nie są ten program, o którym mówimy, to są środki z budżetu państwa krajowe, a nie europejskie.
Krajowe, a nie europejskie.
A często jest to też milone i mylone i mówione, a łaskę robią, no przecież to Unia Europejska dała. Otóż nie, to nie Unia Europejska dała, tylko rząd wygospodarował. Ja bym odbił piłeczkę bardzo chętnie. No dobrze, a czy za rządów naszych poprzedników to oni nie dysponowali pieniędzmi budżetowymi, podatkowymi? A skoro tak, to dlaczego nie było takich programów? Dlaczego nie było wsparcia? Dlaczego samorząd mógł liczyć na wsparcie, ale rzędu dwudziestu procent, trzydziestu procent, w najlepszym wypadku pięćdziesiąt procent, a resztę musiał dołożyć sam. A teraz te proporcje są odwrócone. To jest dziewięćdziesiąt pięć procent dotacji z budżetu państwa, dziewięćdziesiąt procent, osiemdziesiąt pięć procent,
No, łącznie z tym, że niektórzy samorządowcy podkreślali, że środki, które otrzymali właśnie dziś, to są środki, które stanowią prawie połowę ich budżetu.
prawie połowę ich budżetu, a z, z poprzednią perspektywą to, to nawet cały budżet, więc to jest rzeczywiście rewolucja. To jest coś, co zmienia diametralnie perspektywę rozwoju całego naszego kraju, bo to jest też ważne podkreślenie, że, że tu nie chodzi tylko i wyłącznie o takie punktowe wsparcie dla Gorzowa, nie wiem, Świebodzina, Sulechowa, Wschowy, Żar, Krosna Odrzańskiego. Tu chodzi o przemyślaną politykę rządu, politykę, która ma na celu jakby podniesienie jakości życia mieszkańców, bo Polska jest jedna i poziom, czy bezpieczeństwo, nie wiem, dzieci, czy dostęp do, do infrastruktury sportowej, czy dostęp do elementarnego chodnika, czy, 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 czy jezdni, żeby móc bezpiecznie dojechać do pracy, do domu, do szkoły. To jest prawo, które w takim samym stopniu przynależy mieszkańcowi właśnie wspomnianych powiatów, czy, czy małych miejscowości, czy gmin, jak mieszkańcowi Warszawy, Poznania czy Wrocławia. I my robimy rewolucję, w, jeżeli chodzi o rozwój, zrównoważony rozwój naszego kraju, bo my nie uważamy, że należy tutaj stosować perspektywę różnych prędkości. Nasi poprzednicy mieli taki program, który uczeni nazywali programem polaryzacyjno-dyfuzyjnym. Ja rozumiem, że radiosłuchacze teraz zachodzą w głowę, co się za tym kryje.
No właśnie, co, co to oznacza?
A to oznacza, że nasi poprzednicy uważali, że należy kumulować środki w dużych aglomeracjach miejskich, takich jak Poznań, jak Wrocław, i tam jak się będą ludzie bogacić, to następnie poprzez dyfuzję to bogactwo będzie docierało do Gubina, do y, Rzepina, do y, Drezdenka, y, czy, czy innych miejscowości. No przecież absurd. I my, y, zmieniając tę politykę gospodarczą, uważamy, że też Polska nie dogoni gospodarek tak zwanych krajów starej Unii, Francji, jeżeli nie nastąpi rozwój zrównoważony. To znaczy, jeżeli my nie podniesiemy jakości życia również poprzez inwestycje. I chcę powtórzyć to po raz kolejny. Dla rządu Prawa i Sprawiedliwości, bo jestem dumny, że reprezentuję rząd Prawa i Sprawiedliwości. Jestem dumny, że mogłem być ministrem w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, a dzisiaj jako przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości zasiadać w Parlamencie Europejskim, ale my nie postrzegamy województwa lubuskiego czy Polski przez okulary partyjne. I nie ma dla nas najmniejszego znaczenia, spod, z jakiego komitetu wyborczego, czy z jakiej partii politycznej wywodzi się lokalny samorządowiec. Dla nas znaczenie ma, żeby projekt, który ten samorządowiec składa w ramach tego programu czy innych, bo przecież tych programów jest znacznie więcej, był projektem celowym, był projektem zasadnym, żeby on rzeczywiście służył mieszkańcom.
No właśnie, krytycy powiedzą, że państwo z centrali, z góry chcecie układać życie w tych lokalnych, najmniejszych samorządach i to państwo decydujecie, jaka droga i gdzie ma być wybudowana w, w, w gminie,
Przecież bzdura, bzdura, absurd kompletny, tak samo jak zarzut, że my dajemy, że my dajemy tylko swoim.
podgorzowskiej gminie.
Tak? To ja <laughs> nie miałbym nic przeciwko temu, żeby sto procent samorządów w województwie lubuskim było samorządami z Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Przecież tak nie jest. Jest oczywiste, a przecież wszystkie samorządy, które złożyły wnioski, otrzymały to wsparcie. Natomiast no, oczywistym też jest, że komisja to rozpatruje pod względem celowości, zasadności, bo wie pan, My już przerabialiśmy to, co prawda przy okazji środków unijnych, ale takie inwestycje dzisiaj jeden z samorządowców powiedział mi, że no, jego poprzednik wybudował na środku wsi skrzynkę z, z pieniędzy unijnych, z infrastrukturą światłowodów teleinformatyczną i, i ta skrzynka przez lata stała, bo, bo, bo nikomu nie służyła. No więc takie przepalanie pieniędzy przerabialiśmy z różnego rodzaju basenami, prawda?
Ale wszystko się w papierach zgadzało, wniosek się złożyło, rozliczyło.
Wszystko się papierach, tylko że Tylko, tylko, że korzyści z tego dla mieszkańców żadnych. A proszę spojrzeć na te programy, które my proponujemy. To jest czy to, czy to poprzez Fundusz Rozwoju Dróg Lokalnych. No ile, ile gmin po raz pierwszy niejednokrotnie od wybuchu drugiej wojny światowej remontują swoje drogi. U mnie w województwie zachodniopomorskim były przysiłki po pegerowskich wsiach, gdzie właściwie była bita droga i dzieci w błocie szły do szkoły. Karetka nie mogła dojechać. Po raz pierwszy dzięki temu programowi powstaje droga asfaltowa, wsparcie dla terenów popegerowskich, komputery dla dzieci na terenach wsi popegerowskich, czy w końcu to, o czym dzisiaj mówimy, ta kolejna odsłona inwestycji strategicznych, gdzie wszystkie samorządy, podkreślam wszystkie, w skali województwa lubuskiego też, no jakby odwołam się tutaj do naszych radiosłuchaczy, którym pewno te kwoty wydają się no, czymś zupełnie kosmicznym, bo mówimy o ponad miliard sześciuset milionach złotych. A to jest żywa gotówka, która trafia nie właśnie na jakieś y, y, fontanny czy fajerwerki, tylko trafia na budowę drogi, na modernizację szkoły, budowę szkoły, budowę remizy strażackiej, remont szpitala.
No, remont szpitala w Żarach chociażby.
Tych przykładów można by mnożyć, czyli coś, co mieszkańcy w tych małych gminach, powiatach rzeczywiście odczują. I to jest to, o czym mówię, a z drugiej strony jest to też zastrzyk finansowy, który też napędza koniunkturę gospodarczą, no bo stają do przetargów przecież lokalni przedsiębiorcy. To wszystko będzie powodowało, że ten poziom życia będzie się podnosił. No i województwo lubuskie już nigdy nie będzie rezerwuarem taniej siły roboczej dla niemieckich bauerów, żeby tam jeździć na szparagi. I nic mnie tak nie cieszy, jak rozpacz właśnie niemieckich rolników, którzy mówią, czy też jak prasa niemiecka pisała, że Polacy już nie przyjeżdżają, żeby u nich zbierać szparagi. No ja no już nie, jeżeli przyjeżdżają, to po to, żeby być traktowanym jak równy równemu.
Skoro to już mamy wywołane te środki unijne, o których pan wspomniał, to chciałem zapytać pana o środki z Krajowego Planu Odbudowy. Czy te środki do nas spłyną już bezproblemowo, nie tak jak było z tym zatwierdzaniem Krajowego Planu Odbudowy?
No wie pan, jestem realistą, jestem politykiem twardo stojącym na ziemi i mam pełną świadomość tego, że, że nic tak dzisiaj nie doprowadza do szału tego całego lewicowego, żeby nie powiedzieć wprost, bez owijania w bawełnę, lewackiego establishmentu, który dominuje dzisiaj, czy to w Brukseli, czy, czy wśród administracji unijnej, jak fakt, że w dwa tysiące piętnastym roku Polacy, podkreślam Polacy, zdecydowali, że u władzy będzie Prawo i Sprawiedliwość, bo w ogóle no, obserwuję to jako europoseł, nic tak w, nie doprowadza właśnie do szału tej, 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 tej większości lewicowo-lewackiej, jak to, że u władzy w państwach Europy Środkowo-Wschodniej pojawiają się partie konserwatywne, odwołujące się do pewnego systemu wartości, do pewnego aksjomatu czy eschatologii no, człowieka rozumianego w, w zgodzie z jego naturą, z jego, z jego yy, mówiąc wprost, zdrowym rozsądkiem. I teraz jeżeli taka partia konserwatywna jak Prawo i Sprawiedliwość dwukrotnie wygryła, wygrała wybory, a dominuje dzisiaj w Europarlamencie czy w Komisji Europejskiej Europejska Partia Ludowa, w której czołową rolę odgrywają politycy partii opozycyjnych w Polsce, więc próbuje się rozgrywać coś, co jest poza nawet kompetencjami, bo co Europarlament ma do środków, które są zaciągane w ramach pożyczki.
Skąd te moje wątpliwości odnośnie środków? Nie tak dawno temu Rafał Trzaskowski, wspomniany zresztą z Platformy Obywatelskiej, e, powiedział, że dodatkowe warunki powinny zostać w Polsce stawiane.
Tak, że te środki będą, a jeszcze wcześniej mówił, że te środki będą zamrożone, że zostaną odmrożone, jak my wrócimy do władzy. No co to ma wspólnego z traktatami? Co to ma wspólnego z demokracją? Ci, pożal się Boże, demokraci są tacy demokraci, którzy uważają, że może rządzić każdy pod warunkiem, że się wywodzi z ich rodziny politycznej. A jak nie, no to, ale wie pan, no nie ma dla mnie nic bardziej bulwersującego, jako dla Polaka. Już nie mówię teraz jako działacza politycznego czy partyjnego, jak w, w święto narodowe y, Polski trzeciego, trzeciego maja muszę wysłuchiwać y, impertynenckich wystąpień y, koleżanek i kolegów pana Trzaskowskiego, pana y, Tuska, który przecież stał do wczoraj na czele Europejskiej Partii Ludowej, a mało tego, nawet przedstawicieli polskich europarlamentarzystów, którzy wzywają, aby karać Polskę, mrozić środki. Chcę to powtórzyć bardzo wyraźnie na antenie Radia Gorzów. Polska nie jest brzydką panną bez posagu. Jesteśmy dumnym, suwerennym narodem i państwem. Te pieniądze są pieniędzmi, które mają zasilać europejską gospodarkę po pandemii koronawirusa, po kryzysie gospodarczym. Są to środki, które Polska również żeruje. To nie jest żadna łaska, żaden urzędnik, urzędas za przeproszeniem nie może decydować o tym, czy środki, których jesteśmy również żyrantem jako państwo, mają do nas trafić.
A to mówił Joachim Brudziński, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję i miłego dnia wszystkim Państwu życzę.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.